Yy, witam po krótkiej przerwie ponownie. Yy, narzędziami, jak widać, kosiarka została skręcona. Śrubki wszystkie podokręcane, posprawdzane, drobne tylko korekty. Niestety przy sprawdzaniu, jak jest zamontowany kosz na trawę, okazało się, że jedna strona się trzyma, takie wkręty, druga strona po prostu wyszła. Zostało fabrycznie przekręcone na gwincie. Co pod kamerą nie będzie wprawdzie widać, ale są o, plastikowe słupki, do których są wkręcane takie wkręty. Niestety wyszło. Dwie godziny człowiek spędził szukając po Castoramie odpowiednich zamienników. O, trzeba będzie zamontować kawałek płaskownika, złapać to śrubą zamiast tego wkręta. Taka drobna modyfikacja, która kosztowała parę złotych z Castoramy. To jest taka jedna ciekawostka. Drugą ciekawostką, na którą się dałem na początku nabrać, pozwolimy sobie obrócić kosiarkę do przodu. To z tyłu, jak jest do montowania kosza przy okazji, jest otwór, no nie? I żeby go zaślepić, żeby było tak zwane mulczowanie trawy, czyli to rozdrabnianie, użyźnianie, wkładamy plastikową zaślepkę tym łukiem do środka. O, pasuje. Spuszczamy i w tej chwili kosiarka po zamontowaniu dodatkowo teraz. Obrócimy. O. Tu jest takie specjalne zabezpieczenie, które trzeba podnieść do góry. To się to zakłada. I w ten sposób kosiarka wyrzuca trawę, kosi, nie zbierając jej do kosza, bo kosz w tej chwili, jak wszyscy widzą, został rozłożony, żeby zostać zmodyfikowany. Yy, tak jak mówiłem, cała kosiarka polskiej produkcji bardzo świetnie wykonana, świetnie wyważona, jak widać jest skręcona. Ciężkie jak diabli, wygodne, uchwyt w najwyższym położeniu. Jutro będziemy kosić. I tak na sam koniec już jest taka ciekawostka w instrukcji obsługi. To jest korek wlewu oleju. Jak wiadomo, ma bagnet. Silnik wcześniej był zalany, tak więc jeszcze jest, bagnet jest mokry. To trzeba pamiętać przy pierwszym tym, żeby było nie za mało i nie za dużo. To jest jedno. W instrukcji jest napisane, że po pięciu godzinach pierwszego koszenia olej należy zlać. Ciekawostką jest to, że piszą, żeby kosiarkę wywrócić na bok, przechylić, żeby tutaj z tej rurki olej nam wypłynął.
No, jako ciekawostkę pokażę, że tu jest taka śruba, którą po wykręceniu olej wypłynie. Taki typowy korek do misy olejowej. E, tak więc zapraszam jutro na pierwsze zalanie, odpalenie i koszenie. Dziękuję za uwagę.